Dobrze. Teraz będę mówił o mocy w obwodzie prądu sinusoidalnego zmiennego. Zaczynamy od moc chwilowa. Chwilowa. Dobrze. V jest, mówiliśmy Vm sinus omega t, to jest napięcie chwilowe. Prąd to jest IM sinus omega t i przesunięta fazowe minus phi. Moc chwilowa to jest V razy I i wynik możemy pisać, to jest Vm IM sinus omega t razy sinus omega t minus phi. Możemy pisać wynik, to jest VI cosinus phi i cosinus phi, tak, razy 1 minus cosinus 2 omega t i minus Q, Q, które jest VI sinus phi, możemy pisać VI sinus phi sinus omega t, 2 omega t. Dobrze. I teraz co to jest? Tu jest średnia tej mocy. To jest, nazywa się moc czynną i to jest dodatnią. I możemy pisać, że P równa się VI cosinus phi. No dobrze. To jest druga składowa minus Q sinus 2 omega t może być uważana za reprezentującą ciągłą wymianę mocy pomiędzy generatorem a elementami biernymi w obwodzie. W całym okresie ten parametr uśrednia się do zera i nie dostarcza energii netto do obwodu. I to znaczy QI nazywa się moc bierną. To jest VI sinus phi. Jednostki tej mocy to jest VAR, a jednostki P to są waty. Jeszcze jeden moc, która jest, nazywa się moc pozorna i to jest moc maksymalna. To znaczy to jest V razy I.
I dlaczego? Ja tłumaczyłem ostatnio, że mamy taki trójkąt. Możemy reprezentować te trzy moce z trójkątem. Nazywa trójkąt mocy P, Q i S. I to jest ten nasz phi przesunięte fazowe. I tak samo możemy używać trygonometria, twierdzenia Pitagorasa S do kwadratu to jest P do kwadratu plus Q do kwadratu. I jeżeli mamy obliczyć phi, to jest Q przez P. Pamiętajcie, że Q może być ujemny lub dodatni, ale P jest zawsze dodatni. Q, jeżeli układ jest pojemnościowy, jest ujemna, a jeżeli jest indukcyjny, jest dodatni. Dziękuję. Do usłyszenia.